Dzień dobry, dzień dobry. Dziś filmik zaczniemy treningiem. Siłownie zamknięte, więc czas wrócić do domowych treningów. Właśnie jestem po sześćdziesięciojednominutowym cardio. Spaliłam czterysta kalorii, ale jeszcze mam tutaj przygotowaną skakankę. Idę skoczyć tysiąc razy i zaczynam swój dzień. Idę na śniadanie i pokażę Wam, co dzisiaj jem w ciągu dnia. Zapraszam na nowy foodbook. Dziś mam ochotę na kanapki. Mam tutaj chleb żytni, zrobiłam sobie również herbatę. Kanapki będą z moją ulubioną buraczaną pastą i ona jest z Polski. Mam tutaj również ogórka, pomidora, awokado, sól, pieprz i dodatkowo gotuję nam po dwa jajka i one będą na miękko, wiecie, takie do jedzenia łyżeczką. Więc wrócę do Was, jak już wszystko będzie gotowe do jedzenia. Nasze śniadanie jest gotowe. Tam są tosty Dustina, tu są moje. Mamy również drugą pastę pomidorową, ale ja preferuję tą z buraków. Herbatka, warzywa, jajka. Idealne śniadanie dla mnie. Przyszła nam dzisiaj paczka z S F D. Ja zamawiałam jakieś kilka dni temu. Dustin nie wie, co zamówiłam. Będzie nagrywał i przy okazji też będzie pierwszy raz widział te wszystkie produkty. Zamówiłam sporo, zapłaciłam dziewięćdziesiąt funtów razem z przesyłką, więc jest tego sporo. Tu są, o, to to Dustin, co dla Ciebie zamówiłam, różne takie saszetki do wody, żebyś nie kupował napoi gazowanych. Tego jest bardzo dużo. Nie wiem, czy pokazywać wszystkie smaki, więc to jest dla Dustina. Tutaj zamówiłam e, proteinowe bitsy, bo e, fajnie jest e, zjeść całego batona, ale ja, dla mnie zawsze cały baton jest e, za duży, więc zamówiłam sobie takie małe e, bitsy, chyba po dwa opakowania, dwa dla mnie, dwa dla Dustina. Jeszcze więcej. Um, wafelki, moje ulubione, więc troszeczkę mam i chyba batony dostałam gratis, bo nie zamawiałam żadnych batonów tych proteinowych. Tak, zdecydowanie dostałam je gratis, nie zamawiałam tych batonów. Bardzo miło. Ale dużo tych batonów dostałam gratis. Na pewno tych nie zamawiałam. Zamawiałam tylko i wyłącznie wafelki. Może po prostu przy, e, przy dużych e, zamówieniach wrzucają coś gratis. Potem Wam pokażę wszystko, to złożę. Wafelki ja zamawiałam. Płatki, one są świetne, są bez dodatku cukru. E, to znaczy znam te i ja je zawsze sobie kupowałam w Netto w Polsce, a to jest jakaś nowość, granola bez dodatku cukru i mam ich aż osiem opakowań, e, po dwa różne smaki, więc teraz będzie dużo, e, dużo różnych płatków, granol e, w foodbookach.
Okej. Zamówiłam ksylitol, erytrytol, przepraszam, erytrytol, e, sól himalajską, bo nam się skończyła. Mm. Jeszcze więcej granoli, jeszcze więcej płatków, jeszcze więcej płatków, aż osiem opakowań płatków zamówiłam. E, to chyba było gratis, bo nie pamiętam, żebym zamawiała chlebek, więc chlebek jest gratis. E, budyń bez dodatku cukru, ja już go miałam kilka razy, sprawdza się u mnie świetnie i jako deser, i e, jako do wypieków. Jeszcze więcej saszetek do wody. Ja chyba aż takich dużo nie zamawiałam. Nie wiem, ale Dustin, dla ciebie, będziesz miał dużo. Zamówiłam sos czosnkowy, który ma bardzo mało kalorii, więc to jest dla nas. Tutaj zamówiłam sobie spalacz tłuszczu, taki, żeby przed siłownią brać, i probiotyki. I chyba takie najbardziej znane rzeczy z S F D, czyli masła czekoladowe. Jedno to jest Kinder Bueno, jedno Raffaello i dodatkowo już tak bardziej przy świętach migdały w białej czekoladzie z cynamonem. I to wszystko. Zaraz postaram się Wam rozłożyć to na podłodze i pokazać dokładnie wszystko, co zamówiłam. I tak wygląda całe rozłożone zamówienie. Jak widać, niektóre rzeczy są po dwie, po trzy. Tu są te um, bolero dla Dustina, ale się światło odbija. E, no, troszeczkę ma smaków do popróbowania. E, batony, wafelki. Najbardziej czekałam na płatki, erytrytol, sól himalajską. Wiecie, takie rzeczy, które używam na co dzień. Więc tak prezentuje się moje zamówienie z S F D. Zaczęłam już wszystko pakować i zobaczyłam, że w pudełku są oczywiście klasyczki, więc to, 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 to. Plus oczywiście kremy orzechowe również wchodzą w te zamówienie. Jutro z samego rana jedziemy na targ owocowo-warzywny i chciałabym zjeść takie resztki, bo mamy w domu jednego kalafiora, trochę brukselki, cztery pieczarki, sos zaczęty kukurydzę, więc pomyślałam, że zrobię taki miks. Zrobię nam na pewno surówkę z pora, która właśnie będzie z kukurydzą, jabłkiem i majonezem. I zrobię nam pieczarki pieczone, brukselkę pieczoną i pieczarki będą nadziane wegańskim mielonym. Zrobię nam również brokuł i pieczarki. Do tego mielonego dodam właśnie ten sos, dodam trochę sera i wszystko zapiekę. To będzie totalny miks, ale myślę, że będzie pysznie.
Brukselka w piekarniku, farsz do pieczarek się zrobił, więc teraz będę nadziewała pieczarki. Jeszcze w międzyczasie pokroiłam po prostu pora. Do pora dodam tylko jabłko, kukurydzę, majonez, jogurt i to wszystko. I oczywiście przyprawy. Za chwilę wyjmuję brukselkę z piekarnika i dokładam pieczarki, ale najpierw muszę je nadziać. Po piętnastu minutach gotowe, wygląda przepysznie. Ja uwielbiam pieczoną brukselkę, więc dla mnie super. Zrobiłam też surówkę, o której mówiłam, czyli pory, jabłko, kukurydza, majonez, jogurt, yy, sól i zioła. Gotowe, wykładam na talerze i zabieramy się do jedzenia. Dziś właśnie taki obiad niskowęglowodanowy, ale przepyszny. Stół gotowy, do tego zrobiłam nam herbatki i jemy. Wygląda przepysznie, pachnie jeszcze lepiej. Piekarnik jest włączony, więc na kolację zrobię nam proteinowy chlebek bananowy i to są składniki, które użyję. Mam tutaj płatki owsiane, odżywkę białkową o smaku ciasteczkowym, łyżkę masła light, dwa jajka, trzy banany oraz połowę czekolady mlecznej bez dodatku cukru i ją posiekam na kosteczkę. Nie będę Wam nagrywać przebitek, jak to łączę, bo po prostu zgniotę banany, wszystko wymieszam widelcem, przyłożę do foremki i tyle. Pokażę Wam tylko efekt przed i po pieczeniu. Ciasto jest gotowe. Zapomniałam dodać, że dodałam odrobinę sody, tak dosłownie jedną trzecią łyżeczki. trzy czwarte posiekanej czekolady dodałam do środka ciasta, resztą posypię górę i teraz na ekranie zobaczycie dokładne proporcje, które użyłam dzisiaj do zrobienia bananowego chlebka. I do piekarnika. Dawno nie robiłam chlebka bananowego i nie pamiętam, jak długo się go piecze, ale nastawiłam piekarnik na sto osiemdziesiąt stopni. Myślę, że za dwadzieścia pięć minut sprawdzę, czy jest gotowy. Po prostu piekę do suchego patyczka i później Wam napiszę, ile dokładnie wyszedł mi czas pieczenia. Chlebek jeszcze ciepły pokroiłam i chętnie tutaj skosztuję kawałek z tym kremem kokosowym. I to wszystko na dzisiaj. Ja zjem takie dwa kawałki, to będzie moja kolacja. I myślę, że mogę Wam tutaj podziękować za oglądanie tego wideo. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, koniecznie zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję. Teraz filmy będą pojawiały się częściej. A w grudniu oczywiście vlogmasy co drugi dzień. Dzięki, do usłyszenia lub zobaczenia następnym razem.